I kolejny dzień. To już jest przedostatnia noc będzie. Jesteśmy na polu namiotowym na Costa Brava. I co? Tam mamy plażę, ale chyba nie pójdziemy na plażę. Chyba pojedziemy rowerem się przejechać. O, tutaj będziemy rzucali kanapki, jak będziemy wracać, bo tu bieda taka. Monika naszykowała im kanapek. Nie mają ogródków prawie wcale, bo mają z tyłu wodę i jachty.
Mamy godzinę trzynastą i teraz idziemy na plażę. Joko ma koleżankę, Niemkę albo Holenderkę. Losowanie. Co ja tutaj wylosuję dzisiaj? Yy, losujemy, losujemy. I, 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 i. Proszę. Joko, co ty robisz? Kemping Laguna na Costa Brava, blisko już granicy francuskiej. Dojechać nim można tutaj ślepą uliczką. Obok mamy rzekę Mugę, a ja wam go pokażę po prostu z roweru, bo jest naprawdę spory i nie chciało mi się tyle łazić. Także zaczynamy. Wjeżdżając widzimy tutaj koniki czy kuce. Chyba można sobie pojeździć na konikach, nie wiem, nie orientowałem się. Mamy pony klub, czyli pewnie tak. Yy, następna sprawa to tutaj są jakieś boiska. Jest tutaj głośno, nie wiem czemu, coś tu puszczają. Mamy mini golfa, a po lewej mamy tutaj dwa baseny, albo może nawet jest ich tu więcej. Zaraz tutaj wejdziemy i zobaczymy. Po prawej stronie są bungalowy. O, widać, widać tutaj baseniki, ale my tu zaraz właśnie skręcimy sobie, zaraz wjedziemy. Zostawię na chwilę rower i zobaczymy, jak to wygląda, bo sam, sam nawet tutaj nie korzystałem z tych basenów, więc chętnie zobaczę. Dobra, wjeżdżamy, rower trzeba zostawić. No, są dwa baseny, mniejszy, większy, no i oczywiście brodzik. Jest też bar, jak widzę. Skoro basen mamy zaliczony, to podjedźmy sobie teraz do recepcji, bo dopiero tutaj jest jakby główny wjazd na kemping dla przyczep i dla e, kamperów. Także sobie tutaj widać jest recepcja.
Ja tutaj wrzucę zdjęcie planu, w ogóle jak wygląda cały kemping. Tutaj mamy sklep i myślę, że sklep jest warty uwagi i warto wiedzieć, co tutaj można kupić, a czego nie można kupić. Wina, napoje. Nie wiem, jak to rano wygląda z pieczywem, ale pewnie jest tego więcej. Tu mamy wina z beczki lane. Mamy jakieś tam wszystkie pierdoły, zabawki, akcesoria. Są też warzywa. Z owocami raczej słabo, ale coś tam jest, jest jakaś chemia gospodarcza. Są jakieś też akcesoria przydatne na kempingu. Yy, takie typowe. Dwie kasy. Tutaj mamy pokój gier. Mamy też jakby jakąś taką mini przychodnię, bankomacik. Jest pizza na wynos. I tam może nie będę się ładował, tylko przejdę od razu tędy. Bo tu mamy restaurację, mamy lodziarnię i przejdziemy przez taki mały plac zabaw. No i co tutaj powiedzieć? Kogo tutaj spotkamy na kempingu? Więc są same żółte blachy, czyli tylne żółte blachy, czyli sami Holendrzy. Czyli kemping jest całkowicie zdominowany przez Holendrów. Jest ich moim zdaniem tutaj dziewięćdziesiąt procent. Pozostałe pięć procent, może więcej, to będą Niemcy. Widziałem jeszcze szwajcarskie blachy i w zasadzie, aha, kilka francuskich i kilka hiszpańskich, ale to dosłownie naprawdę po kilka. I chyba jesteśmy jedynymi Polakami na tym kempingu. I pytanie dlaczego? Wydaje mi się, że dlatego, że jest bardzo, ale to naprawdę bardzo wygórowana cena za ten kemping, bo ja płaciłem tutaj za dobę ponad sześćdziesiąt osiem euro za dwie osoby, kampera i małego psa wielkości chomika, czyli naszą Joko. Ale sobie spójrzcie właśnie, tak jak mówiłem, tablica. Mamy Holendrów. Wszędzie Holandia. I widać, że tutaj ludzie są na takie dłuższe pobyty, przynajmniej większość. Widać, że tutaj po, powiedzmy po dwa, trzy, cztery tygodnie e, siedzą. A my teraz zmierzamy w kierunku plaży.
I mamy plażę. Plaża jest naprawdę ogromna, jest piękna i to jest na pewno z wielką zaletą tego kempingu, że mają jakby własną plażę. Tam dalej już jakby w tamtą stronę, tam daleko już nic nie ma. Nie wiem, czy to nie jest park jakiś czasami. A tutaj z tej strony właśnie jest ujście tej rzeki Muga, która ujścia nie ma, bo jest za mały stan wody. Nie wiem, czy to do końca, czy to jest rzeka, by trzeba było to sprawdzić, czy to jest jakieś takie rozlewisko, czy kanał. Ale na pewno nazywa się Muga, bo tak jest na mapie. Tam dzisiaj byliśmy rowerkami, miejscowość Roses, Roses, Rose, coś takiego. Yy, tutaj jest piękna miejscowość, na mapce warto sobie przybliżyć i zobaczyć. Jest taka hiszpańska Wenecja wręcz. Są domy jednorodzinne, gdzie z jednej strony parkujemy samochód, wchodzimy sobie do domu, taki szeregowiec, a z drugiej strony mamy zaparkowaną, yy, zaparkowany jacht. Więc jest tego tam mnóstwo tych domów, przepięknie to wygląda. Jest, e, chodziliśmy tam wczoraj, jest dużo mieszkań na sprzedaż, jest dużo e, biur nieruchomości i nawet od osiemdziesięciu tysięcy euro można sobie kupić mieszkanie tutaj w tych, e, w tej miejscowości albo w tamtej. Bardzo, bardzo ładnie, polecam sobie przyjechać i zobaczyć. No i jedziemy dalej, jeszcze przejadę się trochę po tym kempingu, bo tutaj są dwa jeziorka i też je chciałem wam e, pokazać. Tutaj jedne z sanitariatów. Zrobimy tak, wejdziemy tutaj. Mamy miejsce na pranie psów. Tu możemy sobie umyć łapki. Hej.
Tak wyglądają toaletki. Oczywiście woda ciepła jest za darmo. Nawet jest specjalne miejsce do obrabiania ryb. A ja wam teraz pokażę jeszcze przy moim kamperze, bo widać, że to są takie starsze te tutaj miejsca socjalne, ale przy naszym kamperze jest takie, widać chyba najnowsze miejsce socjalne i też wam chciałem pokazać, bo naprawdę jest super to zrobione i bardzo mi się podoba i to też jest takim dużym atutem tego miejsca. Natomiast co jest jeszcze wadą tutaj, jak widzicie, są te drogi szutrowe. Jest tutaj kilka takich asfaltowych dróg, tam na początku przy recepcji, ale jednak większość jest wykonana z szutru. I to widać na przykład na tamtej Skodzie, jakie samochody są tutaj zakurzone. A jeżeli ten kurz jest na tych samochodach, no to niestety ten kurz jest tutaj wszędzie i ci ludzie tutaj ten kurz, krótko mówiąc, żrą go. Zaraz podejdziemy do mojego miejsca i wam pokażę, jak wygląda ten socjal. I w zasadzie to będzie tyle, no bo nie będę jeździł tutaj, krążył i pokazywał wam wszystkich miejsc, e, wszystkich alejek, jak to tutaj wygląda, ale pewnie sami już też zwróciliście uwagę, ile tu jest blach holenderskich. Tak wygląda nasza parcela. Joko. A tu jest moja żona Monika. Dzień dobry. Oczywiście parcele są wyposażone w prąd, ale my mamy gniazdko sześcioamperowe, więc przy włączonej klimatyzacji nie da się już włączyć czajnika. Mało tego, nasz czajnik ma troszeczkę większą moc, więc nawet się nie da już włączyć naszego czajnika, bo wywala bezpiecznik. Na szczęście można go samemu sobie podnieść i yy, uruchomić to na nowo. Ale warto też zwrócić uwagę, jak będziecie tutaj wynajmować miejsce, że są drzewa, które tak zachodzą na te parcele, że parcele są dosyć spore i duże, ale jeżeli mają drzewka, no to nie zawsze można się zmieścić takim wyższym kamperem, a ewentualnie na przyczepę. I to ewidentnie widać, jak są tutaj te klany holenderskie, że na przykład to miejsce, gdzie my tu jesteśmy, jest wolne, oni się tu wszyscy znają, bo by nie mogli porozkładać takich podwójnych przeciągów z przyczepami, już na tej parceli by się nie dało. Więc oni to zostawili jakby puste. I tyle. A, jeszcze pójdziemy do tego socjalu. Zobaczymy, jak wygląda ten socjal. Jest pralnia ręczna. O.
Mamy też pralki. Pralki są na... O, jest programy, wszystko jest opisane w paru językach. No płatne. Pewnie są żetony do kupienia w recepcji. Mnóstwo miejsca do mycia naczyń. A i kolejka. Tu nie będziemy tu włazili. Toalety. I tam są prysznice. A ja nie będę robił sensacji z tego. Więc podsumowując ten kemping, stosunek jakości do ceny no jest dość wysoki. Cena jest naprawdę potężna, a no niczym szczególnym ten jakby kemping się nie wyróżnia, żeby to jakby uzasadniało. No może tą miejscówką, nie? Ogólnie, ogólnie tutaj w okolicach Barcelony te kempingi są mega, mega drogie. To sześćdziesiąt osiem euro na, po drugiej stronie Hiszpanii. W San Sebastian my płaciliśmy trzydzieści euro, więc to było na takim mniejszym kempingu. Trzygwiazdkowy, ten jest czterogwiazdkowy, to nie wiem ile kosztują pięciogwiazdkowe w sezonie. No ale tak tu jest. Podejrzewam, że tutaj mają duże rabaty osoby, które przyjeżdżają kolejny raz i yy, dłużej tutaj, że tak powiem, przebywają. Yy, a tutaj takie jedno, dwudniowe pobyty jak nasz na, z kamperem, no są po prostu nieźle kasowane. Ale mimo wszystko i tak polecam, bo warto na pewno tutaj podjechać. Zresztą my i tak nie mieliśmy żadnego wyboru, bo to, że tutaj jesteśmy, to była kwestia grzebania przez cztery godziny w internecie, żeby w ogóle tutaj gdzieś jakieśkolwiek po drodze znaleźć miejsce. I to od samej Barcelony to aż prawie do granicy francuskiej. A myślałem, że może mi się coś uda na Lazurowym Wybrzeżu, to już w ogóle tam jest obłęd. I nawet jak się dzwoni, to sekretarki się uruchamiają i mówią, że nie mają wolnych miejsc do końca września, więc to jest w ogóle czad. Także jeżeli Wam się podobała ta recenzja tego kempingu, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Dorszyk w ratatujku. A drink jak? I co? Smakowe?
To też bardzo dobre.